Kawiarnia była prawie pusta. Powietrze ciężkie od stęchłego zapachu kawy i cichej rozpaczy. Deszcz rysował drżące ścieżki na szybach, zacierając szary świat na zewnątrz. Daniel siedział sam przy narożnym stoliku, wpatrując się pusto w swoją nietkniętą filiżankę. Na palcu wciąż nosił obrączkę, choć jego żona odeszła prawie rok temu. Jego świat rozpadł się w ciszy. Najpierw zabrała ją diagnoza raka, potem nastała pusta rutyna. Codziennie przychodził do szpitala nie dlatego, że musiał, ale dlatego, że opuszczenie go wydawało się porzuceniem jedynego miejsca, w którym ona wciąż istniała. Tego ranka, gdy przecierał zmęczone oczy, cichy głosik przerwał ciszę. Przepraszam, czy mógłby pan to otworzyć? Daniel podniósł wzrok. Przed nim stała mała dziewczynka, nie starsza niż siedem lat. Miała na sobie za duży niebieski sweter i pasującą wełnianą czapkę, która zdawała się ją pochłaniać. W rękach trzymała małe drewniane pudełko ozdobione stokrotkami. Jej oczy były jasne, ale zmęczone. To był rodzaj zmęczenia, które nie pochodziło z braku snu, lecz z ciężaru samego życia. Zanim zagłębimy się w dalszą część historii, jeśli wierzysz w życzliwość, drugie szanse i moc miłości, która leczy nawet najgłębsze rany, poświęć chwilę na polubienie, skomentowanie, udostępnienie i subskrypcję. Twoje wsparcie pomaga historiom takim jak ta dotrzeć do serc, które ich najbardziej potrzebują. Daniel zamrugał, niepewny, czy dziewczynka naprawdę mówi do niego. Zacięło się, powiedziała cicho dziewczynka, ponownie unosząc pudełko. Mama mówiła, żebym otworzyła je, gdy spotkam kogoś, kto wygląda na smutnego. Powiedziała, że mi pomogą. Te słowa uderzyły go jak szept z zaświatów rozumu. Wpatrywał się w nią, tą kruchą, małą nieznajomą, wypowiadającą słowa owiane cichą tajemnicą. Mimo to delikatnie wziął pudełko. Drewno było zużyte i gładkie, zawiasy zardzewiałe od czasu. Jak masz na imię? Zapytał. Nia, odpowiedziała. Mama zostawiła mi to, zanim poszła do nieba. Danielowi ścisnęło się w gardle. Próbował otworzyć zatrzask, ale ten ani drgnął. Pudełko wydawało się zapieczętowane nie tylko metalem, ale i pamięcią. Gdy Daniel ostrożnie nad nim pracował, Nia obserwowała go szerokimi, ufnymi oczami. Na zewnątrz deszcz wciąż padał, jednostajny, rytmiczny, jak bicie serca. Wreszcie z cichym kliknięciem zatrzask ustąpił. W środku leżał złożony list i mały medalion. Daniel zamarł. Medalion wyglądał niepokojąco znajomo. Delikatne srebro z maleńkim grawerem stokrotki, takiej samej, jakiej jego zmarła żona rysowała w swoim dzienniku. Poczuł ucisk w klatce piersiowej, ręce mu drżały. Podał list Nii.
To dla ciebie, szepnął. Ale Nia potrząsnęła głową. Mama powiedziała, że osoba, która je otworzy, powinna najpierw je przeczytać. Daniel zawahał się, a potem rozłożył papier. Pismo było schludne, ale wyblakłe, jakby napisane słabnącą siłą. Drogi czytelniku, zaczynał się list. Jeśli trzymasz ten list, to znaczy, że tak miało być. Nazywam się Ala. Napisałam to, wiedząc, że może mnie już nie być, kiedy moja córeczka będzie mnie najbardziej potrzebować. Jeśli cię znalazła, to dlatego, że kazałam jej szukać kogoś, kto nosi ból w ciszy. Kogoś, kto jest zagubiony, tak jak my byliśmy. Danielowi zaparło dech. Ręce mu drżały, gdy czytał dalej. To imię. Jego myśli pędziły. Znał kiedyś Alę, lata temu, zanim się ożenił. To ona nauczyła go kochać na nowo po jego własnej dziecięcej traumie. Rozstali się w zgodzie, gdy życie skierowało ich w różne strony. Czy to mogła być ta sama kobieta? List kontynuował. Do życzliwej duszy, która to czyta, proszę tylko o jedno. Nie pozwól mojej córce stawić czoła światu samotnie. Naucz ją śmiać się na nowo. Opowiedz jej o gwiazdach i o tym, jak nawet te, które umierają, wciąż świecą latami po tym, jak zgasły. Powiedziałam jej, że tak działa miłość. Nie znika, pozostaje, staje się światłem. Obraz przed oczami Daniela rozmazał się. Kawiarnia wokół niego zniknęła. Niemal słyszał ten głos ponownie. Delikatny, ciepły, pełen życia. Spojrzał na nie, której małe dłonie spoczywały złożone na krawędzi stołu, a oczy błyszczały nadzieją i niewinnością. Pamiętasz nazwisko swojej mamy? Zapytał cicho. Kiwnęła głową. Winters. Świat zdawał się przechylić. To była ona. Kobieta, która kiedyś okazała mu życzliwość, gdy był na dnie. Teraz wyciągała do niego rękę przez swoją córkę, lata po tym, jak odeszła. Daniel poczuł tak głęboki ból, że niemal go to złamało. Ta mała dziewczynka nie była już tylko nieznajomą. Była częścią kogoś, kogo kiedyś głęboko kochał. Kogoś, kto nauczył go dostrzegać piękno nawet w zniszczeniu. Wziął głęboki oddech i ponownie spojrzał na list. Na samym dole widniała ostatnia linijka. Jeśli ją znajdziesz, powiedz jej, że kocham ją na tyle, by zaufać życiu, że przyprowadzi do niej właściwą osobę. Kogoś, kto zna stratę, ale potrafi też kochać pomimo niej. Łzy spływały po twarzy Daniela. Nie mógł mówić. Po prostu sięgnął przez stół i ujął maleńką dłoń Ni. Ciepło jej dotyku, kruchego, lecz stabilnego, poczuł jak powracające bicie serca po latach ciszy.
W kolejnych dniach Daniel nie przestawał myśleć o Nii. Dowiedział się, że była pacjentką na oddziale dziecięcym, walczącą z rzadką chorobą. Jej ojciec zmarł, gdy była jeszcze niemowlęciem, a ona nie miała już innej rodziny. Pielęgniarki mówiły, że często była cicha, ale życzliwa, zawsze rozdawała swoje prace artystyczne, swoje małe ręcznie robione kartki, swoje uśmiechy. Daniel zaczął odwiedzać ją codziennie. Przynosił jej książki, puzzle i opowiadał historię o swojej zmarłej żonie, Emily. Znowu zaczął się śmiać, czego nie robił od śmierci Emily. Nia siadała przy oknie, malując obrazy kwiatów i gwiazd, a Daniel opowiadał jej, jak Emily wierzyła, że stokrotki to sposób, w jaki ziemia się uśmiecha. Powoli ich wspólny ból zaczął splatać się w coś nowego, coś na kształt uzdrowienia. Tygodnie zamieniły się w miesiące. Stan Nii pogarszał się, ale jej duch pozostał promienny. Mama mówiła, że zawsze powinnam znajdować światło, powiedziała kiedyś Danielowi. Nawet gdy pada deszcz, spędzili niezliczone popołudnia, obserwując deszcz, siedząc przy tym samym oknie kawiarni, gdzie się poznali. Świat na zewnątrz rozpływał się w akwarelowych odcieniach szarości i błękitu. I w tej ciszy Daniel odnalazł spokój, którego istnienia nawet nie podejrzewał. Pewnego wieczoru, gdy jesienne liście spadały na zewnątrz niczym ciche szepty, Nia podała mu medalion. Jest twój, Osyty, powiedziała. Mama mówiła, że należał do kogoś wyjątkowego, zanim go dostała. Może czas, żeby wrócił. Daniel otworzył go, a w środku znajdowało się maleńkie zdjęcie. Dużo młodsza Ala uśmiechająca się obok niego sprzed lat. Nie wiedział nawet, że to zdjęcie jeszcze istnieje. Jego serce pękło i uleczyło się jednocześnie. Przytulił niedelikatnie, łzy kapały na jej czapeczkę. Dziękuję, szepnął. Uśmiechnęła się do niego, słaba, lecz promienna. Mama mówiła, miłość się nie kończy. Po prostu znajduje nowe miejsca do życia. Tej nocy Daniel siedział sam w samochodzie, wpatrując się w światła szpitala. Zrozumiał coś głębokiego. Prezent Ali nie był tylko listem czy medalionem. Była nim sama Nia. Poprzez nią Ala dała mu ostatnią szansę na cel, na ojcostwo, na miłość, która wykracza poza stratę. Miesiące później stan Nii gwałtownie się pogorszył. Daniel pozostał przy niej przez każde badanie, każdą bezsenną noc, każdy moment strachu. Trzymał ją za rękę, gdy dryfowała między snem a jawą, szepcząc historię o stokrotkach i gwiazdach. I pewnego cichego poranka, gdy słońce przedarło się przez chmury po długim deszczu, Nia spojrzała na niego zmęczonymi oczami i powiedziała: Dotrzymałeś obietnicy. Daniel uśmiechnął się przez łzy. Której, kochanie? Wyszeptała.
Nie pozwoliłeś mi zmierzyć się ze światem samej. Kiedy zamknęła oczy po raz ostatni, Daniel poczuł nieznośny ciężar pożegnania, ale też gdzieś głęboko w sobie iskrę spokoju. Przywróciła go do życia, tak jak kiedyś zrobiła to jej matka. W kolejnych latach Daniel założył tabery Ogród Ni, małą organizację charytatywną, która dostarczała do szpitali dla dzieci pudełka pocieszenia wypełnione stokrotkami, listami nadziei i małymi upominkami. Każde pudełko zawierało notkę. Jesteś kochany, a, a nawet przez tych, których nigdy nie spotkałeś, Aś. Często wracał do tego samego okna w kawiarni w deszczowe dni, kładąc stokrotkę w małym wazoniku obok krzesła naprzeciwko. A czasem, gdy światło padało odpowiednio, mógłby przysiąc, że widzi odbicie małej dziewczynki w niebieskim swetrze, uśmiechającej się do niego. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, jeśli wierzysz, że miłość może przekraczać czas, ból, a nawet śmierć, proszę, polub, udostępnij i zasubskrybuj. Pomaga to większej liczbie ludzi pamiętać, że życzliwość i współczucie mogą zmieniać życie w sposób, którego nie zawsze jesteśmy w stanie.